Szanowni Państwo, jesteśmy w takim miejscu wyjątkowym, w miejscu szczególnym, ale żeby uświadomić sobie, jak ważne jest to miejsce, powinniśmy też odwołać się do tego, co jest podstawowe, do tego, co jest fundamentalne. Powinniśmy odwołać się do pojęcia prawdy. Bez prawdy w życiu publicznym, bez prawdy w życiu społecznym, bez prawdy w poszukiwaniu naszych korzeni zatracimy się. Dzisiaj jest to szczególnie istotne i ważne, bo proszę, pomyślmy przez chwilę. Styczeń 44, lato 44 roku, styczeń 45 roku. Pojawia się armia, która podobno wyzwala ziemię polskie. Czy to była armia wyzwolicielska? Nie. Miejmy tę odwagę dzisiaj powiedzieć, to była armia okupacyjna. W lipcu 44 roku pojawia się Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Czy on był polski? Czy był Komitetem Wyzwolenia Narodowego? Absolutnie nie. Prawda jest taka, że była to organizacja konfidentów, współpracowników komunistycznych Związku Sowieckiego. Kiedy mówimy o Urzędzie Bezpieczeństwa, to te słowa nie powinny przejść nam przez gardło. Jakiego bezpieczeństwa? Publicznego? Kiedy mówimy o żołnierzach, którzy mieli odwagę walczyć do końca, walczyć wbrew wszystkim, wbrew politykom, wbrew elitom intelektualnym, wbrew Zachodowi. Mieli nie tylko odwagę, ale wolę zachowania i dochowania przysięgi wojskowej. Czy wystarczy tylko powiedzieć, że byli żołnierzami? Nie, nie wystarczy. Trzeba wiedzieć, że byli oni bohaterami. W każdym momencie, jeśli będziemy pamiętać o tej prawdzie, o prawdzie o żołnierzach, którzy dochowali przysięgi, kiedy będziemy pamiętać o wszystkich tych, którzy stali się konfidentami systemu komunistycznego, to każdorazowo otwierając podręcznik historii będziemy zwracać uwagę na fałsz, na przekłamania, na powielanie tego, co było fundamentem powstania Polski komunistycznej, tak zwanego PRL-u. Tym kłamstwem założycielskim było kłamstwo właśnie o żołnierzach niezłomnych, o żołnierzach wyklętych. Jeśli będziemy o nich pamiętać, będziemy mogli też mówić o tym, że fundament tego systemu komunistycznego został usunięty. Pamiętajmy w takich momentach jak ten o tym, że to już pamiętają szczególnie osoby w moim wieku lub starsze, pamiętają o tak zwanym dwójmyśleniu, o tym, że znaliśmy prawdę, ale publicznie ta prawda nie mogła być wyrażana. To może się wydawać, że jest to już przeszłością. Nie. Dwójmyślenie nie odeszło w przeszłość. Dwójmyślenie ciągle się powtarza w naszej przestrzeni publicznej. Kiedy mówimy o prawdzie, to też pamiętajmy o tym, co związane jest z następstwem głoszenia prawdy. Konsekwencją głoszenia prawdy jest to, że bierzemy pełną za nią odpowiedzialność. Wszystkie konsekwencje. Ale pamiętajmy również i o tym, że nie wolno nam mówić o żołnierzach niezłomnych jako tych, którzy zostali pokonani. Nie wolno nam mówić o żołnierzach niezłomnych jako żołnierzach, którzy przegrali. Nie wygrał ten, który strzelał w tył głowy rotmistrza Pileckiego. Nie wygrał ten, który wykonywał, zabijał księdza Gurgacza. To nie sędzia, to nawet nie kat, ale bandyta strzelał, zakładał stryczek, mordował żołnierzy niezłomnych. Oni jednak nie zwyciężyli. Zwyciężyli żołnierze, wierni przesłaniu temu podstawowemu, fundamentalnemu, a więc oddaniu dla ojczyzny. I wreszcie też pamiętajmy o młodym pokoleniu, o młodych ludziach, którzy będą sięgać po pierwsze do prawdy, O tych młodych osobach, które uczestniczą w dzisiejszej uroczystości, którzy będą przekonani, że zwycięstwo nie zawsze musi być zwycięstwem fizycznym, że zwycięstwo ma też bardzo istotny i ważny wymiar, ten wymiar moralny, ten wymiar, który buduje to, co istotne i ważne. To buduje naszą tożsamość, nasze przywiązanie do wartości, nasze przywiązanie i zdolność też do poświęceń. W tych współczesnych, bardzo trudnych czasach musimy być gotowi do tego, aby kiedy ojczyzna nas wezwie, abyśmy byli zdolni do wszystkich tych działań, które są i budowane są na tym pierwszym i podstawowym naszym zawołaniu. Bóg, honor i ojczyzna. Cześć i chwała bohaterom.